Dzień dobry, diable ty. Cześć wam. Ładne kaszubskie słoneczko jesienne już było, a szkoda, bardzo fajnie. Aż założyłem ciapkę. Czapkę założyłem. <laughs> Czapkę założyłem, bo zmarzłem. Słuchajcie, ludzie, w poniedziałek idę chodzić. O, już dostanę na kilka dni kolano do domu z obawami, żebym nie uciekł czasem. Nie ma problemu, panie. Będzie coś już wpłacone, przecież zaliczkę wpłacimy. A dzisiaj co innego. A pan, który zgadywał, czy to jest Skoda, czy Volkswagen, pomijając, że to dwie firmy, które się połączyły, no to tak, jest to Volkswagen. A jaki to chyba można po wnętrzu teraz już w dzień po szybkach zobaczyć. Tak jest. Świetna aura, świetna dzisiaj atmosfera. No świetna, lepsza niż była. Dzisiaj czytam sobie na forum, ktoś się pyta, czy można samemu wyjść z nałogu. No jasne, że można. Wszystko można. Czy da się? No tak, tylko że ja od razu, bo ja będę znowu mówił o sobie i moim zdaniem. Ja sobie, tak, ja się cofnąłem w czasie i z czym mi się to kojarzy? Od razu mi się kojarzy z moim, że to jest uciekanie od problemu, żeby go nazwać problem, że mam problem z alkoholem, spróbuję się do tego publicznie jeszcze nie przyznać, nie pójdę na terapię, nie pójdę na grupy, nie pójdę do jakiegoś psychologa, może najpierw się zapytać, co ze mną się dzieje. Więc ja sobie na razie się na grupie gdzieś tam internetowej zapytam, czy w ogóle to się da, jakbym szukał, czy szukała potwierdzenia. O, jemu się udało, jej się udało, patrz. To ja też, bo przecież nie zapominajmy, że każdy z alkoholików jest, no nie tylko, ale przede wszystkim jest właśnie alkoholik indywidualistą. Ja tu się urodziłem po to, ja tu wam pokażę, że ja potrafię, ja wyjdę z tego sam. I przecież ja też tak samo robiłem. I pytanie, po co się z tym mierzyć? I to ja tu nic nowego nie powiem, powiem o sobie, ale powie to Malinowski z kanału, Kowalewski z kanału i Nowacki z kanału też powie to samo o tym kopaniu się z koniem i tak dalej, i o tym ringu, że nikt nie wyskoczy do Michalczewskiego czy tam do innego.
I ja, ale przynajmniej ja mówię, no właśnie, i mówię o swoim doświadczeniu. A czym jest ten kalendarz, jak nie udowadnianie sobie, że nie ma problemu, że ja sobie poradzę? No przecież to jest właśnie to. To jest jeszcze taka moim zdaniem, ja no właśnie tak jak ja, takie próby jeszcze kontrolowania, że przecież co za problem, ja sobie sam rzucę alkohol. Bo istotnie no, są różne uzależnienia, mechanizmy podobne czy te same, moim zdaniem w niektórych przypadkach trochę się różnią, jak niedużo. Natomiast na przykład mój wujek rzucił po 15 latach papierosy właśnie z dnia na dzień i nie przedłużał tego, że od nowego roku, od imienin, od jutra, a tu jednego sobie papierosa zostawię, a może jednak paczka niech na wszelki wypadek leży. A propos, kupiłem sobie dwa wafelki, które leżą w szufladzie i ciekawe, czy ja się męczę, czy nie. Na razie o nich nie myślę, ale jak przyjdzie głód na słodkie, to je w razie czego mam, ale to chyba jest zupełnie co innego. Przecież nie jestem uzależniony od słodkiego. To tak na marginesie. I bo sam siebie też sprawdzam, kiedy one znikną. No to <laughs> silna wola, właśnie. Niektórzy ciągle się posiłkują tą silną wolę, że on jest taki twardziel. Ale mi się wydaje, że to bardzo dużo zależy od charakteru, od sposobu tego naszego, w ogóle zatrucia całego systemu tej głowy, tego komputera, że no jeden będzie miał bardziej go zainfekowanego, inny może ma taką jaźń właśnie, że na tyle mu to już przeszkadzało, na tyle sobie narobił pod górkę, że on absolutnie tego nie chce, on jest zrażony do alkoholu. Najlepiej by było, żeby mieć to i wiedzę właśnie. I jeżeli będziemy tak kopać z tym swoim uzależnieniem, no to właśnie dojdzie do tego, że to będzie jeden upadek, drugi upadek, trzeci, jeszcze mocowanie się, coraz większe straty. Przecież to i dopiero człowiek jak już traci naprawdę wiele, wali się w łeb, a jeszcze też nie, niektórzy nie i jeszcze piją dalej, bo jeszcze mało strat. I po co? I właśnie to kopanie się, to doświadczenie potem można mieć tylko do siebie żal. Nikt nie chce nikomu uwierzyć, że tak właśnie jest. Ale a propos tego rzucenia papierosów, no tak, tylko moim zdaniem, no Jest to jednak różnica, że gdybym dzisiaj wypił pół szklanki wódki, to podejrzewam, już mi się robi gęba, bo to ja to pamiętam jak wczoraj. I pomimo tego, że no właśnie, zależy jakie mam nastawienie. Jeżeli bym chciał napić się, to bym wziął te pół szklanki wódki i ten, tak jak tak właśnie zrobiłem. Nie w ciągu, tylko to takie świeże picie na przykład po jakimś tam czasie. Jak fajnie, jak ja lubię ten stan, bo to są te właśnie zmiany chemiczne w głowie i ja nie wyobrażam sobie, raczej utożsamiam palenie papierosów jako czynność, przyzwyczajenie się do czegoś, że mnie to zawsze bawiło, że siedzi jakaś pani roztrzęsiona, nie wiem, po jakimś telefonie, czy ogląda jakiś serial. Mania, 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 gdzie są moje papieroski? Gdzie są moje papieroski? Nie ma już, wypaliłaś wszystko. O Jezus, weź tu leć do sklepu, bo ja zaraz oszaleję, ja zaraz zwariuję. A potem... I to zaciągnięcie się i powoduje, że tak, już zajebisty spokój, bo wzięłam chmurę dymu i naprawdę czuję się tak, tak, już jest lepiej. Ja oczywiście się trochę, ja się zawsze nabijałem z palaczy z tego właśnie, bo przecież to jest oszustwo, no i nie ma co gadać. Natomiast ja popalając, czy paląc podczas picia, czyli dosyć dużo paliłem, ale no właśnie, dlatego, że piłem dużo, a tak normalnie nie zapalę za Chiny. To była ta euforia, doznanie tej ulgi, ale było też chemiczne. Ja w papierosie nigdy nie poczułem i z tego, co ja widzę, to też nie, Rafał, to raczej tak tylko, że wiesz, uspokajam ręce, jakiś taki swój odruch, że to nie jest, że nic mi się tam w głowie nie dzieje. No, mi by się teraz zadziało, żebym padł i nie mógł oddychać i bym miał pilota, bo bym był niedotleniony. Zresztą po to właśnie paliłem podczas swojego łojenia alkoholu, żeby jeszcze bardziej się dobić. No, że wiedziałem, że aha, jeszcze teraz się nie dotlenimy, to będzie jeszcze większa korba, a czasami po to, żeby podnieść sobie ciśnienie, bo jednak mi papieros jakoś tak na chwilę, czasami to zależy w ogóle, czasami mnie pobudzał, czasami nie. Ale właśnie, no i co? I teraz zostajemy sami Bo ktoś tam pisze, dobrze, okej, no komuś się udało, no więc nazwijmy to. Wszystkie zresztą sposoby moim zdaniem trzeźwienia to jest trochę na zasadzie udało się, bo nie ma i nie ma takiej pewności. Ja też nie jestem kozak. Nie ma żadnej pewności, że czy ty przestałeś pić z powodu, nie, może nie z powodu, tylko używając narzędzi. Powód już tutaj nie chodzi mi o powód. Czy ty przestałeś pić chodząc na terapię, że to były twoje narzędzia, czy na grupy A, czy może wsparcie miałeś w znajomych, w rodzinie i tak dalej. Tylko pytanie brzmi, co dalej, jak tych znajomych czy tych grup zabraknie. Więc ja i tak cały czas będę, to moja droga, terapia, motywacje, cele i myślenie. I terapia pozwala poznać narzędzia, mechanizmy tej całej cholernej choroby, bo jeżeli rzucę sam, bo przecież ja to już przechodziłem, ja to chyba jak większość alkoholików, jeżeli rzucam sam, bo dzisiaj o tym myślałem, no i co? Teraz mija, najpierw chodzę dumny przez 3-4 dni i mówię, patrz Kamil, Krzysztof, Piotrek, ktoś tam, zobacz, tydzień nie piję, wszyscy mi gratulują, mówią, ale ty jesteś kozak, ja pierniczę, naprawdę, no gratuluję ci Rafał, nie pij jeszcze następny tydzień i kolejne 2 tygodnie, super. Później im pokazuję i troszkę sobie, a jednocześnie taki mam takie oszukańcze pojęcie o tym wszystkim i mówię, no ale i tak jak będę chciał, to sobie wypiję. I twardziela zgrywam, oni siedzą przy coli, ja siedzę przy coli, ja będę kierowcą, piję kolę, oni piją piwo. Rafał, jesteśmy z ciebie dumni, naprawdę, ty nie możesz pić, ty nie pij, wspaniale, to już miesiąc, super. I tak naprawdę, jak się samemu rzuca alkohol, to ja nie znam swoich zachowań, reakcji. Ja nie wiem, dlaczego ja dzisiaj jestem taki pobudzony, dlaczego rano jakoś mi sucho było w gębie, a w ogóle co to był za sen jakiś chory, że mi się śniła impreza. Do jasnej cholery. Ale czy ja się zastanowiłem, że wczoraj łaziłem koło niebezpiecznych miejsc, koło wyzwalaczy? A może w tym Auchanie, czy gdzieś tam jakoś podświadomie szedłem przez całe regały browarów świata i win najlepszych, hiszpańskich, włoskie i mało tego, pamiętam jeszcze, że tam była Portugalia, tam była Hiszpania, a jeszcze były Włochy rzeczywiście. I tam były jasne, a tam były bardziej, tam były tak, tam były wina <laughs> Wina koloru wiśniowego, wina koloru winnego. Tamte były bardziej jasne, te pewnie były półwytrawne, te były tu do rybki, tam do mięska. I oczywiście, że tak jest, ale nie! Idę z kimś, rozmawiam niby. Tak, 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 no już nie tak, niedługo święto zmarłych, potem będzie Boże Narodzenie, a jednocześnie patrzę na te rogały, patrzę, tu patrzę, ale tutaj niby gadam i widzę te wina i pamiętam doskonale, że te Hiszpanie i Portugalie były, a następnego dnia się dziwię, co się ze mną kuźwa dzieje. Czegoś mi, cholera, albo właśnie jest taki ten niepokój i ja to sobie tak dzisiaj pomyślałem, jak jest młoda, młoda samica, może to być jakaś łania, może być suka, pies, klacz, klępa czy ktokolwiek. I ona na początku dojrzewa, ona nie wie co, ona nie... To tak mi się skojarzyło z tym samym poczuciem, że czegoś mi brakuje. I łazi po tym lesie, czy suczka po domu, łazi, łazi, coś ją nosi, coś chce, ale ona nie wie co. Ale alkoholik może udaje, albo może właśnie nie wie, co chce. No chce pić. I teraz co mogę zrobić? No co mogę zrobić? No właśnie to większość tych upartych alkoholików traci na tym, traci czas, jest coraz więcej strat. No wszystkich to już tam opowiadam w innych filmikach, nie tylko zdrowie, rodzina, przyjaciele, finanse i konflikty z prawem, na każdej płaszczyźnie, ekonomia i tak dalej. Ale po co ci to doświadczenie do cholery, bo nie chcesz kogoś słuchać? I dopiero na tym doświadczeniu wreszcie skumasz kiedyś, bo nie chciałeś posłuchać, skumasz, że ja pierniczę, mnie wtedy tak właśnie nosiło. Patrz, ja znowu powieliłem schemat. Znowu. A co ja wczoraj zrobiłem, jak się położyłem na Tu nie chodziło akurat o picie, ale to były te same działania podczas alkoholizmu, no właśnie tego, no, nazwijmy to cięższego stanu, jeszcze jak myślałem dużo o alkoholu, że położyłem się i mówię, w dupie mam, nic nie robię. A po 2 minutach wstaję, o nie, to masz robić tak jak kiedyś? Nie, wstań, wyjdź, deszcz pada, kuźwa, deszcz pada. No i co z tego, że pada? Rozpuszczę się? Nie, nie rozpuszczę się, idę. Miałem nagrać i nagram. A propos nagrywania, nie odpuszczam, nagrywam, uwielbiam to. I tak, i to właśnie... I dopiero na tym doświadczeniu chcesz zobaczyć, że nie wygrasz z tym gównem, bo nie wygrasz. Bo nie ma, nie da się. Ja nie wiem, życzę komuś naprawdę powodzenia, ale jeżeli w tym programie mówimy o tym, żebyś nie był zły, głodny, samotny właśnie, no to mówię, że się otacza znajomymi, czy zmęczony, czy ja jeszcze do tego dodaję, żebyś się nie nudził. Ja do tego haltu bym, dlatego ja się tam kiedyś pomyliłem w filmiku, zamyśliłem się, no, lonely, a ja nuda. Żeby się nie nudzić. No nie ma nic gorszego, bo wtedy wpadasz na jakieś durne pomysły. Także ja jednak, no ja jestem sceptycznie, bo to jest taka ucieczka od, może to jest, bo to jest jeszcze, to nie jest faktycznie potwierdzenie tego, że to nie jest twoja zgoda na to, że jeżeli ty chcesz sobie sam poradzić z chorobą, no to w ogóle zajmijmy się też chorobą. To jest takie jakieś domorosłe, domowa apteczka, to wyleczę się z zapalenia płuc polopirynką może, a może wezmę sobie apap i mi przejdzie. Nie neguję, próbuj, bo ja nie jestem tu do odradzania i do odradzania i do doradzania. Natomiast nikłe są, nikłe, bo widzę po ludziach, nikłe są szanse na to, że a on powie, a tamten chodził, tamten jest po 3 terapiach i też zapił. Jasno się zrobiło na ekranie, nie, już nie będę regulował. A tamten zapił. Tak, no ale on jednak mógł używać swoich narzędzi, które poznał no, na terapii, ale mógł je też poznać. Tutaj można się kłócić potrzebnie i niepotrzebnie. No, sam nie mógł uwierzyć w to, że inni mają rację, to na własnej skórze tego doświadczył i ma jeszcze lepszą wiedzę na temat swojego zachowania podczas głodów. No i tym lepiej dla niego, że może komuś tam służyć jakąś pomocą, czy powiedzieć, jak to się u niego stało. Ale fajnie właśnie się zastanowić, co czuję, co dzisiaj czuję, co się ze mną dzieje, dlaczego ja jestem poddenerwowany, dlaczego mnie wszystko irytuje, dlaczego mnie ta sąsiadka tak wkurzyła, przecież zawsze byłem dzisiaj, zawsze byłem do niej taki grzeczny, taki miły, z chęcią pomogłem przynieść zakupy. Tak, bo byłem podpity. A teraz byłem do niej jakiś arogancki, szorstki. Co jest, co się ze mną dzieje? No jak to co, byś się napił, tylko że i tak, no, i tak jak mówią tam na tym dupościsku, można chojraczyć, można, ale ja jestem za tym, żeby mieć świadomość, żeby mieć jaźń, Dlaczego, że ja jestem chory i że tutaj nie ma żartów, poznać swoje ciało nie tylko właśnie na tym doświadczeniu. To ja bym już po razie po prostu odpuścił, że wszyscy mają rację, ale to tak nie jest, bo się sparzamy wielokroć, że to my jesteśmy tymi innymi i można się pisząc rzetelnie pracę na terapiach, rzetelnie, tak jak przede wszystkim też wychodząc samemu z tego, nie mamy takiej mocnej świadomości tych strat. My sobie gdzieś tam pod nosem nucimy, mówimy sobie pod nosem, w myślach sobie coś tam mówimy, a to nie jest to samo, co wygłaszanie na głos. Mówimy sobie, aha, no tak, no kiedyś tam coś narozrabiałem. Nie, to nie ma coś i kiedyś, tylko rzeczywiście jak usiądziesz, jak wypunktujesz. Ja nigdy nie chciałem słuchać ani planowania, jak ktoś mi tam, już nie mówię o alkoholu w ogóle, o planowaniu, o jakimś tam, denerwuje mnie to. Mogłem już dawno się ruszyć. No widzicie, nie chciało mi się ruszyć, żeby, a teraz już nie ściemnię. I ani planowania mi się nie chciało robić, ani właśnie na głos czegoś robić. A to jest zupełnie co innego. I teraz jeżeli ktoś nie zrobi sobie takiego rachunku sumienia, nie napisze, rzeczywiście nie zrobi takiej wagi, co straciłem, co mogę zyskać, co mogę mieć, bo przecież gdybym ja teraz nie wiedział, co jeszcze mogę mieć, to ja bym też jakiś był w ogóle no, nie do przodu, nie osowiały i mówię, to po cholerę to wszystko. To mi jeszcze uświadamia doskonale, ja sięgałem, teraz nie muszę, ale sięgałem właśnie, to cały czas jak gdyby odświeżałem, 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 więc ja mam daleko, głęboko gdzieś zakorzenione już, że ja nie mogę pić i ja z tym nie mam kłopotu, bo ja wiem, że nie mogę. Nie muszę codziennie robić już tej listy, ale ja ją rzetelnie przerobiłem wielokroć i wiem, jakie mam straty, wiem, co mogę zyskać. Nie wracam do tego, jak było po alkoholu. Ja wiem, że było bardzo fajnie, ale ja w ogóle ja próbowałem, jak kilka dni temu tak sobie próbowałem, dosłownie parę sekund, coś tam wspomnieć. Aha, bo to było nagrzewanie chaty. A jak wyjechałem tam, jak wyjechaliśmy nad to jezioro, ile trwa proces rozgrzewania chaty i że my w tym czasie, ja już się zacząłem rozmarzać, a my o jeden stopień na, i teraz też to robię niepotrzebnie, o jeden stopień, na, ale do opowiadania, co jeden stopień na termometrze, a na przykład chałupa miała tam 0 stopni, to jakiś tam dobry, większy kieliszek. I Tak usiadłem i sobie zacząłem rozmyślać, aha, i później tam z jednym kuzynem, czy z drugim, czy z kolegą, a później jak już było 6 stopni, 8, 12 i mówię, zaraz, co ja robię, chłopie, co ty robisz? Tak, było zajebiście, było, ale to już nie możemy tym żyć. Było, na tamten czas, przysięgam wam, że tak, ja bym się sobie super teraz pooglądał, powspominał, jak to było fantastycznie i te poduchy śniegu w Sylwestra, jak wychodziliśmy w krótkich rękawkach i nikogo nie ruszało. Co ja teraz robię? Wspominam, po co? A potem są konsekwencje, że już po takich jednych rozmyślaniach później to już nie daje spokoju i siadam i podczas mówię, aha, rzeczywiście, to było takie cudowne. I ta karkówka, a jak spadła do śniegu. Zaraz ją podniósł Marian. Zjadł z tym śniegiem i było wesoło. I to powoduje potem następnego dnia znowu mózg odświeża tamte stare wspomnienia i to cały czas działa. I z tymi winami też tak jest. A może jak jedziesz tramwajem czy samochodem to lepiej się patrzeć przed siebie, ale przy swoich jakichś tam miejscach, przynajmniej na samym początku, ja nawet nie lubię dzisiaj patrzeć, ale już mi to jest obojętne. Ale jednak gdzieś tam ułamek, no wiadomo, że skoro tam patrzę i nie chcę patrzeć, to wiadomo dlaczego, więc siłą rzeczy o tym myślę. Więc lepiej sobie spojrzeć w inną stronę, a może jakaś fajna laska jedzie sobie tym tramwajem, a może tam się coś dzieje, a może coś tam. I nie patrzeć, o tam pod tą fontanną, jak tam my piliśmy, biedny miś, o Jezus, no ja, i tam był Felek, Krzysiek, kartofelek i od razu wali w łeb. Dalsze powoduje rozmyślanie, a ciekawe co u Felka, a u kartofelka, ale z nimi się piła, ciekawe, a on mi jeszcze był winien stówę, a Jezus, a ja tamtemu 5 dych. I to jest w kółko rozgrzebywanie tego samego. Myślę, że trzeba, nie myślę, tylko jestem pewien, że trzeba jechać do przodu. Z aktualności to w poniedziałek noga, no i co? No i dalej, i nagrywamy. No ja nagrywam. Trzymajcie się, 24 minuty. Kto to wytrzyma? Proszę podnieść rękę. <laughs> Kto obejrzał do końca. Samochód się nazywa Volkswagen. Tutaj mi w szyję zimno.